Dzień dobry kochani, witamy Was z porannego spaceru. Zobaczcie, przetacznik tutaj mamy. Tu jest cudowny glistnik już kwitnący. Tutaj jest jasnota purpurowa. Ładnie wszystko jest i wszystko to w takim naszym pięknym lasku. No, piękny jest ten lasek. My sobie z dolarkiem idziemy. Jeszcze tutaj gdzieś widziałam fiołek leśny, ale zaraz może go znajdę. Nie, na razie widzicie, że tu jest przetacznik, zaczął kwitnąć na całego, co mnie bardzo, bardzo cieszy. To jest radością dla mnie wielką. Wielką, wielką, wielką. No, nie znajdę. Ale i tak tutaj jest pięknie i bardzo się cieszymy, że możemy sobie tak tutaj spacerować i ściskamy Was i życzymy Wam miłego i udanego dnia. Pa, pa!